Cześć, witajcie. Jesteśmy dzisiaj w górach na hajku. Robimy sobie taki krótki, kilkugodzinny hike z Aleksem, naszym znajomym. I dzisiaj pokażemy Wam troszeczkę tych gór, w których właśnie tutaj teraz przyszło nam mieszkać przez parę miesięcy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
No więc co mówiłem?
<laughs> Że tutaj taki gościu jest, co wypasa kozy.
Że... A, wspominaliśmy o tym właśnie, że gościu wypasa kozy tu na tych górach i byłem zdziwiony, że gość za nimi cały dzień chodzi, bo myślałem, że te kozy po prostu po to mają dzwonki, że one są wypuszczone w góry. Jak jest już wieczór, to ktoś tam na przykład quadem dojeżdża i zgania je do zagrody. A tak nie jest. Gościu cały dzień sobie wędruje z nimi po górach.
Tutaj pokażę Wam taką ciekawostkę. Jak widzicie, tutaj na sośnie mamy takie kokony i to nie jest pajęczyna, to jest tak zwana la oruga procesionaria, czyli taka gąsiennica, która teraz w okolicach od chyba stycznia do kwietnia się tutaj w górach wylęga, szczególnie w okolicach Granady jest to mega popularne zjawisko i ludzie tutaj mają z tym problem, bo te gąsienice są mega szkodliwe. Wyobraźcie sobie, że one są toksyczne, są pokryte setkami, milionami takich malutkich włosków. Jeszcze raz Wam je przybliżę może. No i dlaczego one są toksyczne? Ponieważ dzieci i zwierzęta, jak się do nich zbliżą, czy tam dotkną, to mogą mieć nieprzyjemności alergiczne, a które mogą nawet prowadzić do śmierci, jeśli na przykład zwierzę to zje. Czyli generalnie trzeba uważać. A my, jak widać, idziemy taką ścieżką, póki co jest to droga. Taka jezdna normalnie, ale właśnie gdzieś tutaj zaraz wejdziemy na szlak i pójdziemy w górę.
Jakąś częstotliwością czy jakąś wibracją odstrasza
No i właśnie schodzimy z drogi, jak widać, takiej wybetonowanej. Aż jestem w szoku, że tak wybetonowana droga się tutaj znajduje i w sumie prowadzi donikąd. Chociaż naprawdę dopiero się przekonamy, dokąd prowadzi. Teraz weszliśmy na drogę szutrową. Generalnie w tych okolicach nie ma za bardzo jakichś wyznaczonych ścieżek turystycznych, pieszych. Podobno gdzieś tutaj w okolicy jest jakiś wodospad, ale to jednak daleka droga, bo z tego co widziałam na Google Maps, no to jest droga na około 6 godzin.
W tom i z powrotem, żeby nie było. No, ale w każdym razie my sobie robimy dzisiaj taki krótszy hike. Taki na 3, może 4 godzinki w sumie. Tutaj już po lewej widać ścieżkę i tam gdzieś w tamtych okolicach jest punkt widokowy i tam właśnie zmierzamy. Dobra, jednak jest gąsiennica. Czyli wygląda na to, że to są dopiero jajeczka, z których wyklują się większe takie gąsienice, jak tutaj ta po prawej.
To tego będzie sporo.
Tutaj w oddali mamy widok na taki olbrzymi zbiornik wody, który nawadnia uprawy, które znajdują się w sumie pod nami, bo na tych zboczach głównie uprawia się awokado. No i muszą to jakoś nawadniać, no bo wiadomo, Hiszpania dość sucha, więc w takich zbiornikach tutaj gromadzą chyba głównie deszczówkę, a może też wodę ze strumieni. No i podlewają. A my już wchodzimy na szlak. Więc tak wygląda wejście na szlak. Dość kamieniste. Idziemy pod górkę na punkt widokowy. Od razu na tym szlaku jakoś taka ładniejsza perspektywa, nie? No ja pierwszy raz ubrałam Five Fingersy na taką górską wędrówkę i powiem Wam, że całkiem, całkiem spoko. Dotychczas miałam problemy z chodzeniem właśnie w Five Fingersach, bo jednak nie są to buty komfortowe, jeśli jest się przyzwyczajonym do butów z grubą podeszwą. No i dość bolały mnie ścięgna chodząc w nich, też obcierały mnie kostki. No i właśnie tak staram się troszeczkę przyzwyczaić do naturalnego chodzenia w Five Fingersach ponownie, bo kupiłam je 2 lata temu. No i tak przeleżały w szafie w sumie. A teraz znów je wyciągnęłam, żeby je troszeczkę odświeżyć i znów troszeczkę bardziej naturalnie pochodzić. No i powiem Wam, że spoko jest. Póki co jestem zadowolona. Idziemy już, no chyba pół godziny i nie czuję póki co żadnego dyskomfortu w stopach. Jest spoko, nawet jak chodzę teraz po kamieniach. Jest mocne czucie podłoża, ale to jest bardziej na plus, bo lepsza jest przyczepność. Czuję się w sumie jak taka górska kozica, można powiedzieć, bo jednak jest No ta noga taka bardziej pewna na tych kamieniach. Jest fajnie, więc mogę polecić. No i co? Dużo dały mi w sumie skarpetki, bo zawsze chodziłam w Five Fingersach na bose stopy. No i okazuje się, że to skarpetka jest chyba kluczem do sukcesu. No ale też trzeba mieć skarpetkę pięciopalczastą, więc jak już jest większa ta strukturka, czyli podeszwa plus skarpeta, no to ta stopa czuje się dużo bardziej komfortowo.
A na ten zamek patrzymy do góry. A teraz jest ile po...
Tak, to my już jesteśmy tak, no, sporo nad.
Idziemy teraz na punkt widokowy. W sumie widoki tu są cały czas, ale taki przygotowany. Punkt widokowy nazywa się Mirador de la Vega Tropical. Niestety dzisiaj widoczek jest troszeczkę zamglony. Zresztą taki sam widok dokładnie mamy z naszego domku. No ale dzisiaj nie widać morza, wszystko w chmurach. No
I to jest dokładnie ta gąsienica, co była na tym. To musisz taki filmik grozy, musisz oddać zagrożenie, że my wie...
właśnie chcę nagrać. No i zobaczcie, tutaj więcej jest na tym punkcie widokowym tych gąsienic. Tutaj już w tym miejscu robią takie łańcuchy. One właśnie słyną z tego, że łączą się w takie łańcuchy. Tutaj akurat są trzy, ale mogą się łączyć w podobno kilometrowe łańcuchy. No i one są pokryte takimi malutkimi włoskami.
Tak czytałem.
Zresztą tutaj widzicie to. I te włoski mają jakieś tam białko, które jest bardzo toksyczne. No i źle wpływa na układ oddechowy. Podobno można mieć jakieś duszności, jak się ma bliski kontakt z taką gąsienicą, a nawet wylądować w szpitalu. I jest to niebezpieczne szczególnie dla psów, które mogą taką gąsienicę zjeść. A my akurat mamy pieska, więc trzeba uważać.
Ten, w skanerze i ten. No ale tam atrakcji masz normalnie od groma. Północną Teneryfę na Haiti bardzo dużo jest takich
Uch.
Przepięknych, malowniczych szlaków.
Idziemy tak i idziemy. I stwierdziliśmy z chłopakami, że mimo, że tu są właśnie bardzo duże różnice poziomów, bo jest tutaj dość wysoko, co zresztą widać za mną, że na przykład przyszliśmy stamtąd. O właśnie, patrzcie, jak jesteśmy wysoko. A idzie się tutaj bardzo lekko. Prawie że nie ma zadyszki. Idzie się przyjemnie. Droga mija bardzo szybko. Zastanawiam się, jakim cudem, bo naprawdę idzie się lekko. O, szliśmy tamtędy, weszliśmy tu, tą ścieżką i cyk, tutaj za kole i jesteśmy teraz tutaj. O, zobaczcie, idziemy właśnie w stronę takiej wielkiej chmury, która już praktycznie przykrywa góry naprzeciwko. Ale super to wygląda. Wow.
Jak teraz to jest
Ciekawe, oni tego nie nawożą w ogóle, tylko co, woda, woda i kurde i rośnie? Awokado?
No.
A może to jest pierwsza faza na razie?
Tak, a tutaj właśnie jakieś prace ziemne kształtują tarasy pod hodowlę, plantację tych awokado. No, wygląda jak świeżo wykopane, nie? Bo tu w sumie słychać cały czas jakieś koparki,
Koparki.
Koparki, tak.
więc prace w toku.
Roboty w toku.
No bo moim zdaniem tam to są te tarasy, co tu my tam przejeżdżamy autem przy tym.
O, tu widać już młode drzewka. No i by się zgadzało, że ten zbiornik to do nawadniania tego.
I my mniej więcej koło tych szklarni tu gdzieś jeździmy, tylko może z tamtej strony ich. Tam i tam jest gdzieś ta dróżka już na dół.
Jeszcze tak. W przeciągu 24 godzin.
Idę ustawić się.
Czekaj, żeby nie
Już jesteś ustawiony?
No.
jeszcze całą rodzinę, to trzeba naprawdę być
Super. Ja raczej, wiesz co, nie chciałbym no, tam
super.
Piesek już zmęczony, co?
firmę i ten, jak byliśmy w Meksyku, to już myślałem, czy zamiast
Wody ci damy, Bani.
O, długo pije.
No to chyba pić się chciał.
Bali to jest, wiesz, no jednak pies Polaków, więc pół litra na głowę to
To na lekko, na miękko. Jeszcze?
Zobaczcie, tam w oddali takie duże ptaki łowne. Pewnie gdzieś tutaj mają gniazda.
Ale pięknie tak obserwować jakby z wysiłku. Tam przewiercone, dobra.
Zeszliśmy właśnie ze szlaku, byliśmy właśnie za tą górą, obeszliśmy ją w sumie chyba dookoła i zeszliśmy z powrotem na tą ścieżkę. Wracamy już.
nas zabrali w takie miejsce.
Popatrzcie tutaj za siatką, jak komuś pięknie migdałek kwitnie. I tam w oddali drzewko z kunkwatem. Ostatnio kumkwata bardzo polubiłam.
Takie są potrzebne.
Nie chciałbym patrzeć na ofiary.
No i ten domek prawdopodobnie jest na sprzedaż, na pewno jest opuszczony. Wygląda na niezamieszkały. Z kawałkiem ogrodu, więc fajna gratka. No patrzcie tylko, domek z widokiem na takie góry, basenik, ogród z owocami. No super sprawa, tylko że niestety z drugiej strony mamy ten wielki zbiornik na wodę do podlewania upraw, które tutaj są. Ale zawsze jest jakiś kompromis. O, tutaj lepiej teraz widać. Proszę bardzo. Fajnie. A co to za akcja wspinaczka?
Akcja
<laughs> Kawał muru, nie? Olbrzymi ten zbiornik.
A tu jest pompa, która... Spoczko, nie? Widoczek.
No fajnie.
I jak to wygląda?
Taki basen.
No po prostu tak jak z góry.
Tafla wody po prostu.
Tafla wody leje się i to pewnie, wiesz, od razu się rozlewa gdzieś tam na pola czy coś.
Tafla wody.
Jakimiś rurami.
No ale widzisz, ta jest jak gdyby odprowadzająca, a ona nie jest połączona.
A ona tam nie dotyka tego.
Nie dotyka nawet tafli wody.
To co, tam czy tu?
No myślałem, żeby tam pójść.
Dobra, ciśniemy dalej. O, popatrzcie, jaka skrzynka na listy, jak w Ameryce, z takim do postawienia. <laughs> Haha, ale śmieszna.
Fajnie.
Te świeże.
Do uschniętego. No.
A te świeże co to?
To jest awokado. Z tej i z tamtej strony coś tam jest.
No tylko trzeba coś wybrać.
Także na zakończenie sobie skubniemy granaty jeszcze już takie mocno dojrzałe na drzewku, ale wciąż smaczne. Raczej nie.
A ten już w ogóle jakiś splaszały.
O, takie skarby.
Piękne, słodziutkie, soczyste.
Który sflaczały?
A ten rozciągnął się nawet.
No, no. No już wiesz, one się bardzo mocno trzymają, ciężko jest je urwać. Także kilka upów.
No może coś z nich będzie.
One jeszcze są spoko. Więc pojemy sobie.
No ten wygląda cudownie.
Wow. No i o to chodzi.
Bierzcie, jedzcie.
No.
Z tego.
<laughs> Dziękuję.
Proszę.
No i owocowym, granatowym akcentem zakończymy ten odcinek. Bierzemy się do orzeźwienia granatem i widzimy się w kolejnych przygodach. Do zobaczenia.
Wróciliśmy właśnie z, wiecie, z naszej wędrówki i kurde, mamy problem, bo mamy gąsienicę właśnie tą taką, wiecie, jaką, trującą na skarpetce Matiego. I z tego, co wyczytałam w necie, no to albo wyrzucić, albo spalić, bo generalnie uprać nie za bardzo, chyba że w bardzo wysokiej temperaturze, żeby to zdezynfekować, ale absolutnie nie dotykać tego. Więc teraz taka akcja.
No to wsadzamy teraz to do worka, żeby tego po prostu nie dotykać w żaden sposób, bo to jest toksyczne.
Kotek się zainteresował. Weź od razu z tą drugą, bo jak mam to wyrzucić, to...
I jakbyśmy na przykład dotknęli taką gąsienicę i nie wiem, gdzieś tam koło oka się zadrapali czy coś, wsadzili palec do oka, no to można nawet stracić wzrok.
No nie wiem, no tak przeczytaliśmy, ale mi się wydaje, że trochę zbyt przesadzone, no ale <laughs> zobacz.
No nie, mi się wydaje, że jest to możliwe.
To weź, że tam jest worek ze śmieciami.
No i tak, teraz do śmieci. No i tyle.
Niezła akcja.